Mąż Katarzyny Grocholi urządził jej z piekło. Miałam ślady duszenia na szyi. Katarzyna Grochola to jedna z najpopularniejszych i najpoczytniejszych pisarek w Polsce. Na podstawie jej dwóch hitowych powieści Nigdy w życiu i Ja wam pokażę powstały filmy o tych samych tytułach. Książki Grocholi sprzedały się w nakładzie ponad czterech milionów egzemplarzy, a niektóre z nich zostały przetłumaczone na kilkanaście języków. Pisarka z pewnością może pochwalić się ogromnym sukcesem zawodowym. Niestety, w jej życiu prywatnym nie było tak kolorowo. Grochola ma na swoim koncie trzy małżeństwa. Jeden z jej mężów był katem i alkoholikiem. Grochola ma na swoim koncie trzy małżeństwa. Z pierwszym mężem, którego poślubiła w wieku dwudziestu jeden lat, doczekała się córki Doroty, która dziś jest znaną prezenterką telewizyjną i projektantką wnętrz. Z drugim mężem rozstała się zaledwie po trzech latach małżeństwa. Mężczyzna znęcał się nad nią fizycznie, o czym pisarka opowiedziała w rozmowie ze stacją T V N. Grochola złożyła również zawiadomienie na byłego męża. Pod koniec rozmowy z policjantem postanowiła jednak wycofać swoje zarzuty. Za bardzo się bała. Katarzyna Grochola nigdy nie zdradziła tożsamości swojego byłego męża. Wiadomo, że mężczyzna jest związany z telewizją, gdzie ma nienaganną opinię. Na temat swojego ojczyma wypowiedziała się również Dorota Szelągowska. Kobieta zdradziła, że był on alkoholikiem i razem z matką musiała uciec z domu. Obecnym mężem Katarzyny Grocholi jest Stanisław Bartosik, którego poślubiła w dwa tysiące osiemnastym roku. Wszystko wskazuje na to, że to u jego boku udało jej się odnaleźć szczęście. Ostatnio pisarka poinformowała o nawrocie choroby nowotworowej. Musiała przejść dwie operacje na prawe płuco. Trzymamy kciuki za jej powrót do zdrowia.